Siemanko, dzisiaj chciałem wam pokazać dość intrygujący mecz, który nie wiem nawet sam jak opisać, natomiast nazwałem go meczem widmo. Mecz, który w sumie do końca się nie odbył i nie chcę dawać szczegółów, chciałem, żebyście sami poznali i zobaczyli, jaki to było strasznie dziwny mecz. I w sumie mówię, nic nie będę więcej mówił, zapraszam na Twitcha, link w opisie i tu będzie mój nickname, tam jest takiego kontentu i no co, zapraszam do oglądania. Nie zdejmę, bo dostałem już mapę. No to ciul. Um. No okej. To wygląda trochę jak, jak taki, wiecie, coś typu dam wam mapę, grajcie, ja uciekam. No wydaje mi się, że były w trio, więc no. No świetnie się bawię. Nie! Widzisz, jak typek, nie wiem, ma jakiś quest typu włas. <coughs> Tyle ci powiem. Ej, w sumie wiecie co, bo będzie problem, nie wiem gdzie je zanieść. Leż. A to własno.
I hold her, ta. Znaczy nie, bo to nic zrobili. Jeżeli nie chcieli grać R P D, mogli zrobić to podczas ładowania i by przynajmniej mecz się załadowało. A tak to nie wiem. Sprawdzanie biblioteki, co nie? Czemu nie sprawdziłem? But wait. Wait! Wait! Jest pięć godzin do końca, nie ma ikonki włazu. Czy właśnie nie zrespił? A? A? A się z-, ej, teraz hatch się otworzył. What? What? A... Co się stało? Czemu hatch się nie otworzył wcześniej? What? A! Um. A? Okej. Przyznam, że robi to na mnie wrażenie. To wygląda, bo jakby ta postać typa, co zrobił D C, została w grze? Okej. Bez pułapka został uwięziony? Shit.
No tak. Wiecie, nie spodziewałem, że będę grał tego um, kyfa nowego, że możemy zwiedzać sobie mapę. Nie wiem, no... Spoko. Graliście kiedyś w D B D single player? Ja tak. <laughs> What the fuck? Zrobić Alt F cztery. Zgoda. Nie wiem, co się stało. Pierwszy raz takiego widzę. Jeżeli teraz masz wolny czas, pójść wszystkie książki w bibliotece? Dobra. Tu, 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 tu. Zero. Zero, zero, zero. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jeden na dwa, na trzy, na cztery, na pięć, na sześć, na siedem, na osiem, na dziewięć, na dwadzieścia, dwadzieścia jeden, dwadzieścia dwa, dwadzieścia trzy, dwadzieścia cztery, dwadzieścia pięć. Czemu właśnie znowu otworzył? Okej. A. What? What? Aha! A, czyli gra jednocześnie załadowała mecz, ale go anulowała, przez co byliśmy w meczu, który nie istniał? Guys, ja grałem w mecz, który nie istniał.